Hej, z tej strony indie_playerka i drugi odcinek Synergy. Jeszcze nie skończyliśmy samouczka, będziemy teraz kończyć. Ogród zapachów. Słuchajcie, gdzie by taki ogród zapachów znaleźć? Czyżby to jest? Miejsce relaksu. Przyjemne, pachnące rośliny. No ładne to jest. Odprężać się pod balonem wiszącym. Kurde, powiem wam, że za mało sobie tu zostawiłam miejsca na takie rzeczy, ale w takim razie będzie tutaj. Tylko teraz tak. Dokąd to sięga? Boże. Nie wiem, czy słyszeliście auto szalone, albo bardziej może to był motor. Nie wyśrodkuję tak ładnie, no ale może być tu. Ogród zapachów. 4 ludzi aż? 10. Dobrobyt. Dobra, przyspieszmy to. Jej stany tutaj lub gdzie indziej i nie można więcej z niej, okej. Słabo rozwinięta. Znów karetka, to już naprawdę, co to dzisiaj jest? Bo dzisiaj taka pogoda jest tragiczna w sumie. Burza ma być czy coś. Nie wiem, czy coś tu jeszcze mają co sprawdzać, czy nie mają. No nie wiem, sprawdzaj ciągle to. Może kiedyś coś wygrzebiecie jeszcze. Tak samo o tym drzewie. Podoba mi się dźwięk gry. Czemu ja na takiej szybkości zmniejszyłam ją? Świata, badania technologiczne i kulturowe. No to tu jeszcze się będzie działo. Ścieżki. Tak samo cały czas wszystko. Ogród zapachów skończyliśmy. 4 ludzi, proszę bardzo. Tutaj jest woda. I zasięg. No coś tu nawet jest tego zasięgu.
O, udało się. Szybko machnąć. Wołanie nieznanego. Ludzie zauważyli pewne dziwne zjawisko. Wieczorem dostrzegli chaotycznie migające światło. Obawiają się, że może to być sygnał SOS. Wielu wyraziło chęć zbadania tego zjawiska i zorganizowania wyprawy ratunkowej, jeśli zajdzie taka potrzeba. Wybierzmy kilku odkrywców i wyposażmy ich odpowiednio do podróży. Nowe horyzonty. Dwa systemy kształtują postępy w grze poprzez wprowadzenie nowych możliwości badania i eksploracji. Na początku gry budynki są niedostępne i należy je odkryć poprzez badania. Badania mogą też odblokować efekty dla budynków, takie jak premie czy nowe zadania. Badania podzielone są na dwa drzewka, każdy z wyraźnym motywem. Badanie technologiczne i kulturowe. Okej. Eksploracja świata daje możliwość dokonania ważnych odkryć. Oprócz odnajdowania zasobów i pozyskiwania nowych osób, podróżnicy mogą również odkrywać nowe rośliny, które wprowadzą do środowiska, a także zdobywać cenną wiedzę za pośrednictwem tablic. Czyli spoko, będą przynosić roślinki. Ekspedycje zawsze są kosztowne i ryzykowne. Oddelegowani do nich ludzie mogą wielokrotnie stawać przed trudnymi, a co za tym idzie, często niebezpiecznymi decyzjami. Centrum badawcze. Centrum badawcze. No to tu może bardziej z tej strony wybudujmy. Za tymi drzewkami tu. Nie wiem, czy to pokazuje mi, jaki to ma zasięg? Co to znaczy w ogóle, nie wiem. Niech sobie będzie tu. Ciężko stwierdzić, sorka, że się miotam. Albo może niech tu będzie po prostu. Jedną chatkę odkrywców. Zbieraczy. A ja potrzebuję chatkę odkrywców. Piwnica. Chatka odkrywców. Przydziału wieża. Targ. Nie jest łatwo. No, cały czas mi to samo pokazujecie. Woda. Tu jest co jedzenie. Zdrowie. No wiedza to będzie chatka. Może to się musi najpierw wybudować. Spróbujmy tak. Czekajmy.
Gdzie to źródło tego migającego światła jest? A wszyscy mają dom? Wszyscy, nie ma bezdomnych. No, są w miarę zadowoleni, okej. Centrum badawcze, proszę bardzo. Na razie jedną osobę, a może dwie? Niech dwie będą. Teraz szukamy zbieraczy. Ach, my chcemy chatkę odkrywców. Może tu muszę coś kliknąć. O, widzicie. Wybierz projekt badawczy. Zasoby potrzebne są. Jeżeli mamy jakieś tablice, to szybciej to. A ja wiem, co tu mam odblokować. Chatka odkrywców. Trzeba było troszkę poszukać. Ładne to drzewo. Technologiczne. Tak chciałam zrobić, schować. Już nawet jesteście zadowoleni już powoli. A gdzie jest... A jedzenia też macie sporo. Sami byście mogli trochę chodzić. No nie, że ja muszę tak ciągle nakładać. To analizujcie. Zawsze to coś. 14 dni. To może by coś zdziałał. Jeszcze.
Wy przycinacie, wy zbieracie. Jeszcze pewnie jedną chatkę zbieraczy by się przydało, żeby trochę tych... Ale te drzew jest mało, jak ja je wytnę wszystkie. To skąd weźmiemy więcej drzew? Może lepiej nie. Wody mamy dużo. To też standardowo. Pora sucha. To pora roku jest. To chyba mamy wystarczająco. Czekajcie, bo to się robi 100 lat, a przecież mogę ludzi dodać. A, to jest skąd ludzie pracują. Okej, rozumiem. Kto gdzie chodzi do pracy. 33 stopnie jest. 55 mają udar. Pokaż takiego jednego. Nowe dziecko 0, czyli nawet nie macie się jak mnożyć. Może by zrobił jakąś nową chałupkę. Własny generator i spiżarnię. Jeszcze tutaj dorobimy dwa. A tu była nazwa badania. Ciekawe, czy ja taką robię. Tak. Zdolna jestem. A czemu nie ma wody? W pobliskich magazynach brakuje czystej wody. Piwnica.
No, można nawet więcej tu dać. Ze stówkę dajmy. Prostych dań z 60. Aha. Za mało pewnie jest osób do noszenia. Dobra. A jak mogę was stąd? Po prostu minusem. Dobra. Chatka odkrywców. Tu. Czy nie tu? No jest chatka. No przecież tej czystej wody jest dużo. Czemu no? Znosić tu. Szybciutko. Gdzie bym kogoś mogła tutaj odjąć? Gałęzi brakuje. No kiedyś wam zrobię gałęzie. Jedzenia chyba też jest dużo. Tak. Wy tu możecie sobie jeść. Tu zrobiliśmy zadanie. Więcej nie robimy na razie. Jakby nam coś kazali robić. Tutaj ładnie się rozwijacie. Zakończona budowa. I teraz źródło chaotycznie migającego światła. Mapa świata, chyba mam kliknąć. Wybierz cel na mapie świata, by wysłać wyprawę. Potrzebne są do tego zapasy, których liczba będzie zależeć od liczby wysłanych osób. Więcej podróżników oznacza zwiększenie kosztów w zapasach, ale jednocześnie pozwala na dźwiganie większej liczby zasobów. Skróci także czas potrzebny do wykonania opcjonalnych zadań na miejscu. Okej. Odkrywanie obszaru ujawnia cele podróży. Im bardziej oddalone obszary, tym dłużej trwać będzie wyprawa, a tym samym większe będzie zapotrzebowanie na zapasy.
Szukamy. Dziwna poświata, wydma, oaza. I to tak daleko można się rozglądać? Nieźle. Na horyzoncie widnieje frapujące światło. Tego typu zjawiska często okazują się podstępami. Wyślij wyprawę. Aha, to nie musiałam nic ustalać? Aha, samo się zrobiło. No to dobra, to idźcie. Chyba, żeby coś zrobił. Czekajcie, a skąd mam wiedzieć, które to są już zrobione? To są... O, tu są te. No to takie coś poróbmy. Z 20 narzędziami. Ale wy zbieracie te gałęzie. Korę nam to daje to. No to czekajcie, może jeszcze was trochę tu przypisać do tego. Wyprawa dotarła do celu, żebym nie zapomniała. Mgliste obrazy. Podróżnicy odkryli tuzin małych kamiennych dziedzińców umiejscowionych blisko siebie. Na środku leżały na ukos dwa symetryczne cylindry. Gdy jeden z odkrywców naruszył płytę na którymś dziedzińcu, lewy cylinder jął z sykiem wypuszczać z siebie parę. Drugi zaś rzucił na nią snop światła. Krople wody służyły za swoisty ekran dla wyświetlanego obrazu ukazującego ruiny muru obronnego, nad którym górowały olbrzymie wieże. Rzut kością. Kultura 20. Nie, to przeanalizujemy obrazy. Wody mamy dużo. Ku rozczarowaniu uczestników wyprawy okazało się, że miasto z obrazu nigdy nie powstało. Projektory zawierały jedynie wspomnienie ambicji miasta, które zamiast stwarzać pragnienia swoich mieszkańców, zmieniałoby się wraz z nimi. Brzmi super. Wciąż warto było obejrzeć jego projekt. Odkrywcy skopiowali więc do swoich notatników plany i koncepcje kryjące się za tym przedsięwzięciem. Spróbujmy zaczerpnąć wodę.
No, dostaliśmy. Cylindry, dzięki którym obraz był widoczny, pokryte były skroploną wodą, którą przy odpowiedniej dozie ostrożności można by zebrać. Ze względu na swoje pochodzenie byłaby ona wyjątkowo bogata w minerały. Wróćmy do miasta. I dostaliśmy takie rzeczy. Wracajcie. Nie wiem, czy to było to, czy nie to. Ja na pewno dobrą... O właśnie. Zagadali mnie. Bo przycinajcie jeszcze tutaj tego, co tamci nie ruszają. I powinno być ok. Wróciliśmy z wyprawy. To nie to było w takim razie. To źródło chaotycznie migającego światła, musimy je sprawdzić. Strollowali mnie. A, tutaj jest ilość ludzi. Dajmy im 5. Albo nawet 6, niech będzie. Zaskoczyli mnie, delikatnie mówiąc. I czekajcie, co by tu zrobić? Nie, nie będziemy teraz nic robić, dopóki nie wrócą. 32 miejsca w domach. No nie ma miejsca na dzieci, tak? Dobra. Świetlne włókna. Odkrywcy podążyli za sygnałem świetlnym, który wypatrzyli niedaleko swojego miasta. Przeszli przez koryto zapewne bardzo rwącego kiedyś strumienia i trafili na wejście do jaskini, z której bił przyjemny i zachęcający chłód. A jednak podróżnicy mieli złe przeczucia. Gdy przeszli przez wąskie wejście, musieli się znowu zatrzymać, bo na ich drodze stanęła prostokątna płyta. Szczeliny po jej obu stronach były oświetlone w dość chaotyczny sposób. Promienie światła utrzymywały się w powietrzu i na drobinkach kurzu. Co mogło się tam kryć? No, zużyjmy trochę wody, żeby odkryć przejście. Podróżnicy zamarli i wstrzymali oddech, wsłuchując się w wodę sączącą się w szczeliny i wgłębienia w podłożu jaskini. Z pomocą echa udało im się odkryć boczny korytarz. Tunel musiał zostać wykopany przez człowieka, bo na ziemi leżały porzucone narzędzia. Odkrywcy pozbierali je i poszli dalej. Ogólnie trochę mi to przypomina, jak się gra w kampanijne gry planszowe, takie kooperacyjne i właśnie Tam są takie historyjki i tak dalej. Wejdźmy. Na środku pomieszczenia znajdował się wir pałający poświatą przyprawiającą o ból głowy. Wokół tego dziwnego zjawiska znajdowało się metalowe urządzenie tworzące swego rodzaju obwód, którego przeznaczenie trudno było odgadnąć. Tym bardziej, że było chyba zepsute. Jednak odkrywczyni przywiązała jakieś narzędzie do sznurka i wrzuciła je do wiru, po czym wyciągnęła. Gdy okazało się nieuszkodzone, poprosiła o pozwolenie na zbadanie wnętrza wiru. Pozwólmy jej wejść. Gdy odkrywczyni wyszła z wiru, jej twarz i ciało były poznaczone niebieskimi symbolami z tablic. Wydawała się nagle przepełniona nową mądrością. Tablicę dostaliśmy, okej. Czyli fajnie. No i co tam jeszcze? Śmiertelne zagrożenia. Nasz zespół badawczy wrócił bezpiecznie po wykonaniu zadania odnalezienia źródła dziwnego światła. Jednak szczęście nie zawsze będzie nam sprzyjać. Żyjemy w niebezpiecznym i w dużej części niezbadanym przez nas świecie. Poznanie go wymaga czasu i cennych zasobów, ale też będzie się wiązać z podejmowaniem śmiertelnego ryzyka. Kiedy odzyskamy siły, zaczniemy eksplorować okoliczne obszary i spróbujemy zrozumieć dziwne zjawiska, jakie czyhają na nas na pustyni. Dobrobyt miasta. Wynik w postaci dobrobytu miasta pokazuje zrównoważony rozwój Twojego miasta oraz jego dobrobyt w obliczu wyzwań zewnętrznego świata. Wynik ten jest aktualizowany codziennie. To suma wyników dzielnic wraz z premiami za dzielnice każdego rodzaju oraz wyników mieszkaniowych. Następnie przyznawana jest kara za liczbę osób bezdomnych, chorych lub martwych. Tym samym wynik ten odzwierciedla globalną odporność Twojego miasta. Serio, te burze kończą ludzi chyba. Znów karetka. Już nie wiem, która w ciągu tego jednego dnia. No, od razu zadanie zrobiliśmy. I od razu znów muszę czytać. Ojej. Początki dobrobytu. Społeczność, która jeszcze niedawno wydawała się skazana na zagładę, rozwija się na nowo. Mimo wielu niebezpieczeństw ten świat nie jest już przez nich postrzegany tylko jako zagrożenie, ale i otwarte drzwi. Każdy jednak wie, że przy pierwszych oznakach samozadowolenia nasza infrastruktura może zostać pokonana przez niespodziewane wydarzenia czy zaprzepaszczona przez rosnące wymagania naszych ludzi. Musimy lepiej zrozumieć przyrodę, by móc cokolwiek przewidzieć, mimo że sama przyroda jest nieprzewidywalna. Na szczęście nie tylko my borykamy się z tym zadaniem. Nowa grupa chce otworzyć więzi między odizolowanymi obozami i dzielić się wiedzą całej ludzkości. Musimy pójść w ich ślady.
Początki. Ukończono kampanię Spalona Ziemia. Dzięki tobie miasto osiągnęło dobrobyt w warunkach, w których nie każdemu udałoby się przeżyć. Twoje miasto żyje w harmonii ze środowiskiem i jest zaczątkiem rozkwitu ludzkości. Dobra, zwycięstwo. Mogłam więcej punktów zdobyć. No okej. No to na tym skończymy. Następny raz zaczniemy kolejną kampanię, żeby nie mieszać. Dwa pierwsze odcinki będą z samouczkiem. Dziękuję wam bardzo i do następnego razu. Pa, pa!